A teraz przenosimy się do naszego gościa. Będziemy rozmawiać z księdzem Tadeuszem Isakowiczem-Zaleskim. Dzień dobry. I od razu pierwsze moje pytanie. 50 intelektualistów polskich i ukraińskich pisze do papieża Franciszka, domaga się od papieża Franciszka jednoznacznego potępienia Władimira Putina, który, cytuję, wpisuje się w scenariusz siejącego śmierć antychrysta. Proszę księdza, jak powinien zachować się papież? Czy papież powinien odpowiedzieć na to wezwanie i wypowiedzieć się w sposób bezpośredni do Władimira Putina, czy też bezpośrednio potępić jego właśnie działania?
Tak, witam serdecznie. Obiema rękami podpisuję się pod tym apelem. Jako duchowny katolicki związany od wielu lat z Ukrainą, w pełni popieram ten apel, bo uważam, że w tej chwili już nie ma szansy na taką łagodną dyplomację w białych rękawiczkach, tylko Ojciec Święty, który jest głową całego Kościoła katolickiego, powinien jednoznacznie potępić tą inwazję, agresję. Do tej pory były wypowiedzi poprawne i właściwe, które mówiły o ofiarach wojny, natomiast nigdy nie było dopowiedziane, kto jest przyczyną tej wojny i że jest agresor, który w tej chwili dokonuje działań, o których możemy spokojnie powiedzieć, że jest to ludobójstwo. Zagłada.
Proszę księdza, ta inwazja, tak jak powiedzieliśmy, trwa już 9 dni. Czy można powiedzieć, czy ksiądz może powiedzieć, że papież zwleka nieco z tym bezpośrednim potępieniem konkretnie reżimu, rosyjskiego reżimu Putina?
Myślę, że to nie jest decyzja tylko i wyłącznie Ojca Świętego, ale Watykanu, który jest przecież samodzielnym państwem i który prowadzi politykę. Oczywiście tutaj Kościół jako państwo ma prawo do prowadzenia polityki dyplomatycznej i myślę, że była jednak nadzieja, tak przynajmniej wiele gestów wykonanych przez papieża Franciszka, choćby wobec patriarchy Moskwy Cyryla czy samego Putina, te gesty wskazywały, że jest jakaś szansa na porozumienie, taki łagodny dialog, no ale to wszystko się skończyło 9 dni temu, kiedy okazało się, że to jest niemożliwe i myślę, że tutaj jednoznacznie Ojciec Święty jako przywódca religijny, ale także przywódca państwa samodzielnego powinien dołączyć się do tego głosu potępienia. Ja rozumiem, że
No właśnie, proszę księdza, ja przeczytam jeszcze fragment tego listu, jeśli ksiądz pozwoli, tam padają takie między innymi słowa.
Jan Paweł II w swojej doktrynie narodów opowiadał się za suwerennością państw, także tych, które przez dziesięciolecia trwały w zniewoleniu, w tym słabych i biednych. Kościół potwierdzał legitymizację do ich suwerenności i ochrony przed silniejszym agresorem. Mamy nadzieję, że dziś nie następuje zmiana w kierunku nowego koncertu mocarstw z nieformalnym poparciem Stolicy Apostolskiej. To są bardzo mocne słowa. Czy ksiądz spodziewa się, że reakcja papieża Franciszka na te słowa, ale też na obrazy, które wszyscy widzimy od 9 dni, będzie szybsza? Czy możemy się jej spodziewać w ciągu tego weekendu?
Bardzo bym chciał, żeby taka reakcja była nawet dzisiaj, ale tu trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Jan Paweł II, czyli Karol Wojtyła, przeżył komunizm, a wcześniej przeżył ludobójstwo dokonywane przez niemiecki nazizm i miał całkowicie osobiste doświadczenie z systemami totalitarnymi. To samo można powiedzieć o papieżu Benedykcie XVI, który choć był Niemcem, to jednak przeżył to wszystko i wiedział, do czego prowadzą tego typu systemy totalitarne i obaj mieli tutaj moim zdaniem jednoznaczne podejście. Natomiast w wypadku papieża Franciszka, przy całym szacunku do jego osoby, on jednak odwołuje się do innych doświadczeń. W pewien sposób moim zdaniem nie rozumie Europy Wschodniej i nie rozumie tego zagrożenia, a często nawet powołuje się na lewicowych ideologów, szuka jakiegoś dialogu, tego spotkania z Cyrylem, patriarchą Moskwy. No to było takie budowanie porozumienia z tym światem rosyjskim, szeroko rozumianym światem także cerkwi prawosławnej. Natomiast no, to wszystko zawiodło i dzisiaj już nie można liczyć na to, że poprzez dialog cokolwiek się uzyska. Tu trzeba wyraźnie powiedzieć, że jest sytuacja, która grozi wybuchem III wojny światowej. I doświadczenia poprzednich epok jasno pokazują, że milczenie jest wsparciem dla atakującego.
Czy ksiądz sądzi, że dziś w Watykanie jest środowisko, które może zachęcić papieża Franciszka do tego, żeby jednoznacznie nazwał zło złem, a dobro dobrem?
No mam tutaj mieszane uczucia. Nie wątpię, że w kręgu kardynałów, prefektów poszczególnych kongregacji watykańskich są ludzie, którzy to świetnie rozumieją, ale jednak pewne zachowania ostatnich lat, nawet wypowiedzi, które były w Moskwie przedstawiciela Watykanu, pokazują, że no w pewien sposób zwycięża ta opcja, no że Putin to jest taki mały diabeł, ale to jakoś go uda się opanować.